Witajcie moi drodzy, chciałem Wam zaprezentować kuponik na piątek. Mamy trzy zdarzenia z piłki nożnej. Pierwsze zdarzenie Argentyna-Paragwaj, czyli kwalifikacje Mistrzostw Świata Ameryki Południowej. I stawiam w tym zdarzeniu, że zobaczymy minimum dwie bramki. Drugie zdarzenie to podobnie też kwalifikacje Mistrzostw Świata Ameryka Południowa. I stawiam tutaj w meczu Kolumbia-Urugwaj, że na połowę spotkania lub na koniec zobaczymy tutaj remis, ponieważ są to dwie wyrównane drużyny i ten poziom piłkarski też jest na podobnym poziomie. Natomiast yy, trzecie spotkanie na kuponie jest to no niby niski kurs na Ukrainę jeden dwadzieścia, ale fajnie taki na podbicie jest, jest to U dwadzieścia jeden kadra piłkarska mężczyzn, także tutaj za postawioną stówkę mamy do wyjęcia dwieście dwadzieścia cztery złote. Życzę wszystkim zieloności, powodzenia, zostawcie łapkę w górę i do usłyszenia następnym razem na moim kanale. Cześć!